R2 Księga. Instalowanie i uruchomienie programu. Upewniamy się, czy na twardym dysku jest przynajmniej 64 MB wolnego miejsca. Wkładamy firmową płytę z wersjami demonstracyjnymi do napędu CD-ROM. Po ukazaniu się na ekranie obrazka z firmową płytą klikamy w pozycję R2 Księga. Jeśli obraz płyty się nie ukaże, to z menu Start wybieramy komendę Uruchom. Klikamy w przycisk Przeglądaj i z głównego folderu płyty wybieramy Instaluj Exe. Po czym klikamy Otwórz i OK. Po kliknięciu w przycisk Dalej program zostanie automatycznie zainstalowany w folderze domyślnym. Jeśli chcemy określić własny folder docelowy lub w przypadku instalacji sieciowej, wybieramy instalację szczegółową. Aby uruchomić program, klikamy Menu Start, Programy, Reset2, R2 Księga, R2 Księga wersja 3.0x. Numer wersji może być inny. Aby wydrukować instrukcję obsługi, jeśli jej nie mamy, klikamy Menu Start, Programy, Reset2, R2 Księga, R2 Księga Instrukcja. Przy pierwszym uruchomieniu pobieramy licencję z internetu albo pracujemy na wersji demonstracyjnej. W przypadku wersji demonstracyjnej możemy od razu określić jej konfigurację. Przycisk Konfiguracja. Uwaga! Licencję możemy wczytać później po zakupie programu, nie tracąc danych wprowadzonych w czasie pracy na wersji demonstracyjnej.